Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Zabrałem się za produkty, których zwykle nie używam tak na co dzień, a mowa tutaj o balsamach, mleczkach, kremach, tak nazywanych właśnie produktach do skóry, do zabezpieczenia, do zmiękczenia. Nie używałem do tej pory zbyt często tego typu produktów, ponieważ jednak jestem zwolennikiem tego zabezpieczenia polimerowego, przynajmniej jeżeli chodzi o skóry, czyli tutaj mam na myśli produkty takie jak na przykład Colourlock Leder Versiegelung, który rzeczywiście daje takie fizyczne zabezpieczenie przed przecieraniem się tej skóry. On też sprawia, że powierzchnia skóry jest śliska, więc ja mam takie przeświadczenie, że się prześlizgujemy po tej skórze. No i kolejny temat to oczywiście kwestia przyciemnienia, ponieważ po tego typu produktach zawsze ta powierzchnia skóry zostaje totalnie matowa, czasami tylko delikatnie może się zmienić. Natomiast od kilku miesięcy nie ukrywam, że troszeczkę zacząłem wdrażać temat też różnych właśnie tych emulsji, mleczek, balsamów. Tak naprawdę największe doświadczenie do tej pory mieliśmy z Colourlockiem Leather Protectorem. Podkreślam protektorem, nie mylić z tym Versiegelungiem. To jest właśnie taka emulsja Colourlocka. Chciałem poszerzać troszeczkę tutaj jakby horyzonty w tym zakresie. To, co chciałem najbardziej dzisiaj sprawdzić, to jaki mamy efekt przyciemnienia po tych mleczkach, ponieważ w ostatnim czasie, tak jak mówię, kiedy coraz więcej ich używałem, testowałem, zauważyłem, że jednak nie wszystkie mleczka wybłyszczają, a zawsze miałem takie właśnie negatywne spostrzeżenia, że ta skóra się robi taka niefajna, zbyt wybłyszczona. Oczywiście to wszystko zależy od samej skóry, ponieważ tak jak tutaj mamy taką mocno matową skórę, bym powiedział, no to z jednej strony ten efekt może być bardziej taki wyraźny, aż błyszczący, ale z drugiej strony czasami ta taka, ona już wygląda teraz jak po czyszczeniu, widzicie, na taką bladą, trochę wysuszoną, no nie jest aż tak fajna i te mleczka spowodują, że wbrew pozorom ona się nie wybłyszczy, tylko delikatnie przyciemni i będzie to w punkt. Oprócz tego przyciemnienia sprawdzimy sobie też tak po prostu w dotyku, na ile ta skóra się zmieniła. I tak naprawdę no i dalej będziemy sobie obserwować. Ten odcinek jest tylko takim, to nie jest żadne rozpoczęcie długodystansowego testu i nie zrobimy tutaj konkretnego może podsumowania, które mleczko jak się tam z czasem zachowywało, ale będziemy Was o tym, myślę, informować w naszych mediach społecznościowych, na Instagramie czy na fejsie, także tam też wbijajcie, przeglądajcie, bo mam tutaj plan, żeby wykorzystać 4 produkty. Zrobimy ten fotel pół na pół, fotel pasażera też pół na pół i będziemy Wam po prostu zdawać relacje, a ten odcinek ma być po prostu takim konkretnym wstępem. Ale jakie produkty będą głównymi bohaterami?
Oczywiście wspomniany już wcześniej Colourlock Leather Protector. Jest to swojego rodzaju taka emulsja, jak to opisuje Colourlock. Nie jest to typowy krem, tak? Czasami mamy produkty takie bardzo gęste. Nie, tutaj on jest troszeczkę, możemy nawet sobie od razu już pomału wylewać. On jest taki, nie jest aż tak gęsty, tak? Dosyć łatwo się rozprowadza, szybko. No i oczywiście jak to Colourlock bezzapachowy, tak? To jest z jednej strony plus, ponieważ nie każdy lubi mocne jakieś doznania. Oczywiście są osoby, które używając produktów do skór chcą, żeby było dużo zapachu skóry. No ale jest to ze względu na to, że jest różnie, no zapach zawsze można dodać w innej postaci, więc Colourlock stwierdził, nie dodajemy tutaj tych zapachów. Kolejnym produktem Revive, czyli dosyć świeża marka na naszym rynku. Jak wiecie, wprowadziliśmy te produkty pod koniec zeszłego roku. Jeżeli chodzi o Revive, jest to angielska marka. Oni się jakby tutaj nastawiają tak nawet tą szatą swoją graficzną na klasyki. Tu już zapach jest, ale słuchajcie, to nie jest zapach skóry. Ciężko mi niby jakby jakieś takie trochę perfumy, trochę w taką stronę właśnie tą ich apteczną w to wchodzi. Fajny taki delikatny, stonowany zapach, ale bym powiedział, że taki w sumie poważny, trochę poważny, pasujący właśnie do tapicerki skórzanej. Tutaj też zobaczcie, można powiedzieć, że jest to swojego rodzaju emulsja. Może troszeczkę gęstsza niż Colourlock, widzicie, bo ten produkt jednak bardziej się utrzymuje. Jest troszeczkę gęstszy. Ale ten zapach naprawdę, ja nie przepadam do końca za takimi intensywnymi zapachami skóry, tak jak na przykład mamy w Gliptonie. No i przechodzimy do dwóch polskich producentów. Mamy Good Stuffa. Good Stuffa Leather Milk i to też jest jeden z tych produktów, który gdzieś tam użyłem zaraz po tym Revive'ie. Mówię, dobra, pobawimy się. I to, co mnie zaskoczyło, to właśnie on delikatnie przyciemnia, absolutnie nie wybłyszczył mi na żadnej ze skór, które używałem, także bardzo, bardzo ciekawy produkt. I tu sobie sprawdźmy konsystencję. I tu zobaczcie, już jest gęściej. To już można powiedzieć jest taki typowy krem, jak krem do rąk. No i tu już mamy zapach skóry, ewidentnie. Ale on jest, to nie jest taka typowa skóra, wydaje mi się, że jest troszeczkę tam jakiejś takiej ostrości. No jest użyty po prostu jakiś olejek, tak, jakiś perfum, więc to też nigdy nie będzie taka skóra skóra. Dla mnie takim najciekawszym zapachem skóry to jest ten Colourlock Leather Essence, który naprawdę oddaje taki zapach, bym powiedział, z garbarni, tak? Ale ten jest przyjemny, nie jest na pewno tak intensywny, wydaje mi się, jak Glipton.
Akurat u siebie nie używałem Leather Milka, bo Glipton mimo że dzisiaj nie ma, ale tu nie ukrywam, że ten Glipton mnie trochę na początku przytłaczał przez ten pierwszy dzień tak naprawdę. Później już to było lepiej. Ale ten wydaje mi się, że nie będzie absolutnie tak mocno zabijał, tak, nas tym swoim zapachem, więc fajnie, dla mnie akurat mocno na plus. No i kolejny, ostatni produkt, czyli Shiny Garage Leather Mousse, czyli mamy dwóch zagranicznych, dwóch polskich producentów. Tu jest bardzo gęsto, bym powiedział. Się tam nie bełta i nie miesza. To jest jak taka, bym powiedział wręcz, nie wiem, jak taka wazelina, trochę roztopiona. Jest bardzo gęsty. Jest bardzo gęsty. Co ciekawe, ten produkt ma też w sobie, tutaj mamy w opisie wosk pszczeli. Nie jest to skóra, absolutnie. Są to takie olejki, trochę jak oliwka dla dzieci, słuchajcie. No, jeżeli są fani takich zapachów, to jest dosyć przyjemny zapach, gdzieś tam kojarzący się z dzieciństwem. Tak to wygląda. Co ciekawe, wszystkie produkty, przepraszam, nie wszystkie, tylko Revive ma tutaj, jeżeli chodzi o jakieś ostrzeżenia, jest tutaj wykrzykniczek. Oni opisują, że to jest produkt, który jakoś tam odświeża, zmiękcza i zabezpiecza, więc może, jako że odświeża, to może mieć też troszkę właściwości, powiedzmy, czyszczących, chociaż Revive ma akurat do tego po prostu leather cleanera konkretnego. Natomiast reszta produktów nie ma tutaj żadnych takich ostrzeżeń, wykrzykników, także wydaje się, że są totalnie, totalnie bezpieczne, a tutaj w szczególności jeżeli chodzi o Colourlocka, oni mają hopla, wiecie, na punkcie skór i tego bezpieczeństwa, nawet te środki czyszczące są naprawdę ultra delikatne. Dobrze, nie przeciągajmy, mamy tutaj wstęp, wiecie mniej więcej z czym mamy do czynienia. Zrobimy sobie tutaj krechę pół na pół, tam krechę pół na pół. No i myślę, że położymy po prostu dwa polskie produkty, czyli Good Stuff i Shiny Garage. Z drugiej strony będzie Colourlock i Revive. Zabieramy się do pracy. Dobra, zacznijmy w takim razie od Shiny Garage. Pamiętajcie, że jeżeli mamy skórę perforowaną, to dobrze sobie rozetrzyjcie ten balsam, mleczko, cokolwiek to jest. Każdy zresztą produkt, żeby po prostu Wam nie wchodził w tą perforację, bo jak dacie na grubo i zaczniecie nakładać, to wszystko Wam wleci do środka. A tak to zobaczcie, ja sobie rozkładam i nic się nie dzieje, nic nie wchodzi tam do środka. Muszę przyznać, że on był taki dosyć gęsty, dziwny i wydawało mi się, że będzie też taki ciężki w aplikacji, w rozcieraniu, jak taka właśnie typowa wazelina, ale nie, daje fajny poślizg. Zastanawia mnie fakt tutaj dodania tego wosku pszczelego.
Tutaj na przykład jeżeli chodzi o Colourlocka, no to oni mają osobny produkt, który jest po prostu woskiem. I oni zalecają, słuchajcie, ten wosk do cabrio na przykład, tak? Czyli do aut, które mogą mieć otwarte dachy, gdzieś ta woda może wlatywać i chodzi o to, żeby otrzymać maksymalną hydrofobowość. Tak samo może się to fajnie sprawdzić w jakichś motorówkach i tak dalej, nie? Chociaż tam rzadko mamy skórę, bo mamy tam duży dostęp wody, no ale niektórzy mogą mieć. Dobra, na razie jest, słuchajcie, bardzo błyszcząco. Ja zawsze te wszystkie balsamy, kremiki, nie działam z nimi jak z Lederversiegelungiem, tylko jednak staram się troszeczkę powcierać ten produkt. Tu fajnie akurat, że mamy też tą perforację, to zawsze tam gdzieś skapnie na tą stronę odmięsną, tak, skóry i może rzeczywiście to fajnie się wchłonie. Dlaczego ja też nie do końca używam zawsze tych balsamów, nie byłem do nich przekonany? No, z racji tego, że no, skóra, jak wiecie, jest lakierowana, jest też martwa, więc ciężko tak naprawdę o jakieś fajne, spektakularne efekty, jeżeli chodzi o to zmiękczenie, tak? Bo głównie o to nam chodzi zawsze używając tych balsamów. Oczywiście skóra ma ten lakier po jakimś czasie zresztą, no może mieć już jakieś mikrospękania, zazwyczaj chcemy te starsze skóry właśnie zmiękczać. Tu mamy tą perforację i w takich przypadkach jest szansa, że jednak ten produkt gdzieś tam wejdzie nam troszeczkę głębiej i coś zadziała. Natomiast tak naprawdę, żeby osiągnąć maksymalny efekt tego zmiękczenia, to musimy zadziałać od tej strony odmięsnej, czyli tak naprawdę musielibyśmy zdjąć to poszycie. Tu fajnie, że mamy też skórę gładką z lekkim wytłoczeniem, to więc też będzie na niej troszeczkę inaczej widać ten efekt. No dobra, mamy. Na razie nie oceniamy, niech się wchłania, bo póki co mamy no oczywiście dosyć, dosyć wysoki połysk. Myślę, że to jest widoczne. Zapach jest jak najbardziej wyczuwalny w trakcie tutaj aplikacji. Cały czas go czuję. To jest ta oliwka, o której Wam już wspomniałem. Jedziemy teraz z Good Stuffem. I tak samo. Mamy pyk, rozetrzeć, czy tak zrobić. I jedziemy i widzicie, nic się nie dzieje, tak, z tą perforacją. A w momencie jak nakitujecie towaru i zrobicie tak, to zobaczcie, <laughs> już mi tutaj weszło w tą perforację, nie wiem, czy widzicie stamtąd.
Ale już to weszło, tak? I niektórzy jak jadą właśnie tak, no już teraz roztarło mi się ładnie. Też zależy od gęstości produktu. Tu akurat fajnie zaczęło się nam to rozcierać, ale no ewidentnie wtedy jest duże prawdopodobieństwo, że to wejdzie nam w tą perforację, a tego nie chcemy. Tak jak mówiłem wcześniej, ten Good Stuff mnie kiedyś zaskoczył swoją matowością. Dlatego jestem bardzo ciekawy, jak się tutaj zachowa w konfrontacji z tą resztą mleczek balsamów. On już, słuchajcie, tu odparowuje. Już odparowuje i już... Ja myślę, że Shiny wbrew pozorom zostanie taki dosyć błyszczący. O, już mi tam chlapnęło. Ze względu na zawartość tego wosku, tak? Pszczelego. O, zobaczcie, tutaj dobrze nie rozgarnąłem, coś i mi weszło trochę. Co mi tutaj tak pachnie, a tu fresso mi gentleman tak lata. I tak naprawdę przebija przez to tutaj ten zapach skórki. Dobra. Mamy i zobaczcie, tak naprawdę już od razu po aplikacji ten Good Stuff nam odparował. I to jest to, co mnie trochę przekonało do tych, słuchajcie, mleczek balsamów i tak się tym zająłem. No bo z drugiej strony fajnie, oczywiście jest to troszkę bardziej pracochłonne, ale czasami ta pracochłonność jest na plus, bo jak robimy tym versiegelungiem, to jest tylko rachu ciachu, rozłożenie, a tak to możemy trochę poobcować z tymi materiałami. Dobra, mamy to. Zostawiamy, niech to nadal sobie pracuje, niech wysycha. Jeszcze zobaczę, czy Shiny nie zaleca docierania. Tak, na koniec trzeba jeszcze go dotrzeć, ale dajmy mu jeszcze trochę czasu, dajmy mu, no może coś z tego będzie, że się bardziej jakby ta skóra nam opije. <laughs> A ja przechodzę na drugi fotel. Z tej strony zaczynamy od Revive. No tak jak mówię, ten zapach jest obłędny. I on też jest dosyć matowy. Jestem ciekawy, jak to będzie na tej skórze konkretnej w konfrontacji z Good Stuffem. Ale tego Revive'a trochę używałem też u siebie. Fajny, fajny, przyjemny produkt. No i druga strona, Colourlock. Co ciekawe, mam wrażenie, że już przy samej aplikacji, chyba przy tym Leather Protectorze jest najbardziej ślisko. Przynajmniej przy samej aplikacji wygląda naprawdę nieźle.
No i Colourlock też sobie zaczyna wysychać, odparowywać. Może nie tak jak Good Stuff czy Revive. Myślę, że tu będzie po prostu coś takiego pomiędzy. Dobra, pozwólmy, niech się te produkty wchłoną, wyschną. A ja tymczasem przejdę do drugiej strony, żeby dotrzeć nadmiar Shiny'ego. No i zobaczcie, zmienia się to wszystko. Jest różnica spora. Widać już czy nie z tego ujęcia? Że ten nadmiar zbieramy. Nawet słuchajcie, ja to pokusiłbym się chyba, żeby go zostawić na dużo dłużej. Być może wtedy byłby ciekawszy efekt. Chociaż wiecie co, teraz mi tak przychodzi do głowy, w sumie można by było zrobić taki odcinek. Mamy takie skrawki skóry i po prostu postaram się je jakoś wymęczyć, nawilżyć. Niech ta woda szybko wyschnie, niech one trochę stwardnieją i będziemy, może zrobię sobie najpierw tak dla siebie takie testy, jeżeli chodzi o to zmiękczanie. Zarówno od tej strony, chociaż no mleczek nie użyjemy od strony tak naprawdę od mięsnej, więc po prostu zrobię sobie najpierw tak wewnętrznie, zobaczę, czy są jakieś sensowne efekty i ewentualnie nagramy może też o tym odcinek. No słuchajcie, powiem Wam, że to Shiny trochę mnie zaskoczyło. Tak jak na początku byłem troszkę przerażony, nie ukrywam. Nie wiem, czy to było widać, czy nie. Ale mówię, ostry olej się rozlał na tą skórę. Ale przez to, że ta skóra jest taka wymęczona, wysuszona, ona się zrobiła taka siwa, szara, nijaka, to takie fajne, lekkie podbicie koloru nawet mi się podoba, nie jest złe. Nie wiem, jak to widać na ekranie. Absolutnie nie można powiedzieć, że jest to połysk, bo tutaj nie mamy jakiegoś strasznego takiego odbicia. Jest tak na pograniczu, no. Mogłoby być jeszcze o ton lepiej się jakby dotrzeć, chociaż to też pewnie będzie inaczej, jak już usiądziemy i zaczniemy sobie jeździć, tak? Ale na ten, zobaczcie nawet na zagłówku. Tak naprawdę nie mamy jakiegoś, no tu jest wiadomo taki mat mat, tutaj jest to przyciemnienie, ale to światło się aż tak mocno nie odbija, no bo tu może tak, tu rzeczywiście na tej perforacji ona jeszcze tak zmienia. A tak czy inaczej, po tym dotarciu jest zupełnie, kompletnie inaczej. Żeby mieć jeszcze porównanie, jeżeli chodzi o Good Stuffa do skóry jakby takiej niezabezpieczonej, tylko wyczyszczonej, tak? Do pierwotnej. A tutaj mi się wyjechało trochę, zobaczcie, się zrobiła taka łuna. Jak Shiny Garage docierałem, to trochę tu wyjechałem, więc patrzmy na tą górę. Powiem Wam tak.
Albo to jest takie złudzenie, albo na gładkiej skórze na zagłówku, no bo Shiny ewidentnie przyciemniło, a Leather Milk z Good Stuffa jakby wręcz trochę wymatowił jeszcze nam tą skórę. Patrzę z tej strony. Nie, ale z tej perspektywy już tego nie widać. Wydaje mi się, że to jest po prostu zależne od kąta, pod jakim patrzymy. Natomiast tu już na siedzisku ewidentnie widać przyciemnienie, bo tu mamy ten pasek spod taśmy totalnie matowy, a tutaj jednak jest troszeczkę takiego przyciemnienia. No tak, no to Shiny mogłoby być jednak przy tej skórze, wydaje mi się, o ton mniej przyciemniające, ale to wszystko tak naprawdę pozostawiam Wam do weryfikacji, bo to Wy jesteście użytkownikami i Wy powinniście dobierać produkty, które Wam się po prostu podobają. Nie możemy mówić, że mamy tutaj jakiś festyniarski absolutnie połysk, czego się bardzo bałem na początku. I może to być naprawdę fajne rozwiązanie, jeżeli chodzi o takie starsze, trochę wymęczone skóry, żeby też trochę uwydatnić ten kolor, go podbić, żeby ta skóra wyglądała bardziej po prostu świeżo, tak? Dotrę sobie troszeczkę, praktycznie nic nie zostało. Też zobaczcie, ten Colourlock się fajnie wchłonął, wysechł. I to chyba jest ten efekt, który mnie najbardziej zadowala, bo jest tak, że oczywiście no, troszeczkę mało jeszcze minęło czasu, ale mamy tak, że jest takie widoczne przyciemnienie, jak na tą skórę, a jednocześnie nie jest za bardzo tak jak przy Shiny Garage. Zobaczcie. Jeżeli chodzi o Revive, ja bym powiedział, że efekt naprawdę, to nawet nie ma co zestawiać obok chyba tych produktów, bo po prostu jest tak samo. Też jest taki efekt, że pod pewnym kątem patrząc mam wrażenie, że ten Revive wręcz wymatowił tą skórę, ale już pod innym kątem wydaje mi się, że jest takie bardzo, bardzo delikatne przyciemnienie. To też może być różnie na różnych skórach, ale jeżeli chodzi o Colourlocka, to jest przyciemnienie, ale jest właśnie takie fajne w punkt, bym powiedział. I właśnie o tego mi zabrakło troszeczkę przy tym Shiny, tak, że tutaj, bo tam możemy tak polemizować, rozmawiać na ten temat, czy to już nie wchodzi lekko za bardzo w taką mocną satynę, leciutki połysk, a tu jest w punkt, widać, że ta skóra się fajnie tak przyciemniła i odżywiła, zarówno na tej stronie, gdzie mamy perforację, jak i na tej gładkiej stronie. Teraz jeszcze patrzę na te zagłówki, tu absolutnie i nawet tutaj, tak jak przy Shiny, tu widziałem, że trochę za bardzo to światło mogło się odbijać, to tutaj absolutnie, absolutnie tego nie ma.
Tak to wygląda. Sprawdźmy sobie jeszcze właśnie ten poślizg. No, Colourlock zdecydowanie, zobaczcie, ta fibra mi ładniej sunie. Nie zatrzymuje się tak. No, Revive, słuchajcie. Revive jest bardziej śliski. Revive jest bardziej śliski. Pytanie jeszcze, no, Leather Protector potrzebuje tak naprawdę jeszcze nocy tak naprawdę kilku godzin. No być tutaj też prawdopodobnie to się zmieni. Także nagrywając ten odcinek po prostu mamy tylko teraz ten czas, żeby to zrobić. Natomiast auto będziemy mieli pod obserwacją i w momencie jak wypuścimy, słuchajcie, myślę ten film, to też Wam dam w komentarzu, jak to wyglądało na następny dzień, bo to będzie najlepsze, ale no już nie będziemy tego po prostu dogrywać, nie? Ale tak, zdecydowanie tutaj czuć troszeczkę takiego hamulca, a tutaj tego nie ma. Przejdę teraz na drugą stronę. Good Stuff niby podobnie do Revive, ale też jest dosyć ślisko, ale mam wrażenie, czekajcie sobie, może spróbuję. Nie no, Revive jest bardziej śliski. No, zdecydowanie. To są na pewno różne produkty. No i Shiny. Tu mamy w sumie wosk. No jest ślisko. Jest dosyć ślisko. No, Shiny jest bardziej śliski od Good Stuffa. Ale to też mamy tutaj ten wosk pszczeli, więc też troszeczkę inaczej. No, ten Shiny może być ciekawym rozwiązaniem na przykład właśnie do cabrio, tak? Do aut typu cabrio, gdzie czasami może gdzieś tam tej wody nam polecić. Oczywiście pamiętajcie, że są to tutaj odczucia na tej konkretnej skórze, natomiast zawsze jest troszeczkę inaczej. Co ja mogę dodać jeszcze od siebie? Tak naprawdę tego Revive'a trochę używałem i no mimo wszystko, mimo że ten Revive wydaje się tutaj być takim dosyć śliskim produktem, najbardziej śliskim wśród tych mleczek albo porównywalnie jak Shiny, to mimo wszystko nie osiągniemy takiej śliskości jak przy tych produktach polimerowych. Jedni to lubią, inni nienawidzą. Nie każdy lubi, jak mu się tyłek po prostu tutaj ślizga. Niektórzy lubią po prostu usiąść, przysiąść i mamy takie trzymanie. Ja powiem Wam szczerze, że byłem trochę zdziwiony na początku. Nie mogłem się do tego przyzwyczaić, bo cały czas po prostu jadę na tych, no głównie na tym Versiegelungu. Co mogę dodać jeszcze, jeżeli chodzi o kierownicę? Tutaj ja raczej proponowałbym, że nawet jeżeli jesteście fanami tych wszystkich kremów, emulsji, to jednak na kierownicę proponowałbym Wam Versiegelunga ze względu na to, że daje tą śliskość i najlepsze zabezpieczenie top coatu, chociaż też będą fani Od nas młody, który robi filmy, na przykład ostatnio robił Gliptonem i jest z niego bardzo zadowolony i on lubi, jak czuje tą kierownicę, że nie jest właśnie tak ślisko, tak? Oczywiście trzeba dobrze to wetrzeć i zostawić, tak jak mówię, zawsze te produkty. Zresztą Versiegelunga też najlepiej zostawić na całą noc, niech to wyschnie, ale tu w szczególności, żeby później to wszystko nam nie przechodziło na dłonie, tak? Także musimy mieć pewność tej takiej gotowości. Dotykam sobie tutaj tą skórę, jeszcze próbuję ocenić tutaj ten efekt tego zmiękczenia. To tu w rękawiczkach na przykład to tak sprawdzając ewidentnie czuję, że tu mamy tą śliskość przy tym Shiny Garage. Dla mnie tu nie ma jakiegoś efektu, jeżeli chodzi o ten efekt tego zmiękczenia. I dziwna jest ta skóra po tym Shiny Garage, bo mamy tą dużą śliskość, a jednak brakuje mi takiej, ona jest taka bardziej śliska, obślizgła niż taka mięsista, czego spodziewałbym się właśnie po balsamach, więc bardziej mi się tutaj chyba podoba jednak ten Good Stuff. Mimo wszystko tutaj po tym Good Stuffiku jest tak troszeczkę przyjemniej i zobaczymy, jak to wygląda z drugiej strony. Kurde, słuchajcie, i teraz mam tutaj normalnie zagwozdkę, bo o ile fibrą sobie przecieram, właśnie tego nie sprawdziłem, o ile fibrą sobie <laughs> przecieram i wydawało mi się, że chyba, że teraz ten Colourlock trochę doszedł, że Revive jest bardziej śliski, to teraz dotykając to zobaczcie, jak mi ręce suną. No nie, no ewidentnie Colourlock jest dużo bardziej śliski tutaj, jeżeli patrzymy. Zaraz zdejmę rękawiczki jeszcze i zobaczymy bez rękawiczek, ale jest zdecydowanie bardziej śliski. Revive zachowuje się, widzicie? Także cofam tą wcześniejszą moją wypowiedź. No jest ewidentnie inaczej. No dobra, ale... I znowu, przy Revive jest podobnie jak przy tym Good Stuffie, że jest niby fajnie, ale czegoś mi jeszcze tutaj brakuje. Powiem Wam, że ta skóra jest w ogóle taka gruba, twarda, ona miejscami jest bardzo twarda. Natomiast w Colourlocku jest fajny ten efekt taki dotykowy. No, nawet tu zobaczcie, na tym zagłówku, jak mi palec chodzi po Revive, a z tą samą siłą dodaję, jakby mam dociśnięte z tą samą siłą kciuki. Szybciej po Colourlocku szczególnie, widzicie? Dobra, obiecałem zdjąć jeszcze na koniec. Już w tych rękawiczkach trochę spocone są te dłonie. No i znowu zupełnie inaczej. Goła dłoń i ten Revive już nie wydaje się taki tępy. Ta dłoń przeskakuje, ale mimo wszystko tak, tu jest bardziej ślisko w tym Colourlocku, także tu fajnie, że ten Colourlock jednak też ma cały czas w głowie gdzieś tam tą śliskość. I zrobię to samo jeszcze z tamtej strony. Tak jak wcześniej to Shiny mi się wydawało w tych rękawiczkach takie aż za bardzo obślizgłe, to dotykając czystymi dłońmi jest w sumie ok. Nie dorównuje on tutaj Leather Protectorowi z Colourlocka, jeżeli chodzi o taki efekt Takiej aksamitności w dotyku, tak? Mimo że jest ślisko, mimo że się dużo zadziało, to jednak brakuje mi tej kropki nad i, która powinna być jednak po tych mleczkach, balsamach. Już bym nawet bardziej powiedział, że dotykowo fajniej tutaj, tak, zdecydowanie, że się fajniej zachowuje ten Good Stuff, ale on mimo wszystko jest podobny do tego Revive'a, tak? Trochę zobaczyliście, co się dzieje u nas tak naprawdę za kulisami, jak sobie testujemy jakieś produkty, jak sobie coś tam rozkminiamy, to tak to wygląda. No oczywiście to dzisiaj robimy na tym konkretnym egzemplarzu, a jeszcze zazwyczaj robimy na dziesiątkach innych egzemplarzy, żeby coś więcej powiedzieć. No, jeżeli chodzi o Shiny, na pewno ciekawe rozwiązanie, że mocno przyciemnia, ale możemy dotrzeć i jest w sumie całkiem ciekawie. Jeżeli chodzi o Good Stuffa, tutaj i Revive ja bym ocenił bardzo, bardzo podobnie. Takie są bliźniacze produkty. Podobny bardzo efekt wizualny. Na pewno to, co trzeba przyznać, to są dwa najbardziej matowe mleczka tutaj, przynajmniej z tych produktów i szczerze mówiąc, nie wiem, czy używałem jakieś inne bardziej matowe właśnie kremy, balsamy, mleczka, chociaż no nie mam z nimi aż tak dużo doświadczenia, ale no co tutaj więcej chcieć, no skoro mamy praktycznie taką samą powierzchnię, jak była po czyszczeniu. No i na koniec Colourlockowy Leather Protector, czyli no jakby firma, która się skupia tylko i wyłącznie na skórach. Bardzo fajne takie lekkie przyciemnienie, ale nie za mocne. Ten efekt dotykowy według mnie tutaj na tej skórze był najciekawszy. Też fajna konsystencja takiej emulsji, która bardzo łatwo, szybko się rozprowadza. No i też mamy utrzymaną tą śliskość, co warto podkreślić, ponieważ często przy tych mleczkach właśnie nam tego brakuje. Także każdy z tych produktów, myślę, reprezentuje coś takiego swojego. No tutaj wyjątkiem troszkę może są Good Stuff i Revive, które są dosyć, dosyć podobne. No ten Good Stuff tu jest naprawdę fajny, przyjemny. Dobra, koniec już tych rozkminek i zachwytów. Dzięki za uwagę, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!